Odnosi z tego tytułu ewidentne pozytywne korzyści, zmiany.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pamięta pan pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku?
No tak, to jest data bardzo charakterystyczna, bo praktycznie dążyliśmy tu, szczególnie na Warmii i Mazurach, z wielką przecież zapowiedzią do, do Unii Europejskiej. Stało się to faktem i jak dzisiaj już ponad osiemnaście lat na to patrzymy, to jest to na pewno duży sukces całego narodu polskiego, że była ta decyzja, że po prostu weszliśmy w struktury formalne Unii Europejskiej.
osiemnaście lat temu ta rzeczywistość gospodarcza, społeczna e, wyglądała zupełnie inaczej, prawda?
To prawda, ja sam wspominam ten czas i myślałem, że robimy to głównie dla naszych dzieci i z pewnością tak jest, ale już nasze pokolenie, po prostu te, które wchodziło i weszło do Unii Europejskiej, odnosi z tego tytułu ewidentne pozytywne korzyści, zmiany. No i co jest bardzo istotne, a w, szczególnie w tym czasie, który obserwujemy pełen niepokoju i wojny w Ukrainie, to Unia Europejska zabezpiecza też bezpieczeństwo, które trwa po drugiej wojnie światowej bardzo długo i oby trwało wiecznie.
W ciągu tych osiemnastu lat na Warmii i Mazury popłynęły no, miliardy złotych, trzeba powiedzieć. Jak one wpłynęły na rozwój regionu, no i, no i na komfort mieszkańców?
Tak, faktycznie tutaj liczymy od czasu do czasu te złotówki. Wychodzi na to, że co najmniej trzydzieści pięć miliardów złotych zostało wkomponowane w sam region warmińsko-mazurski, głównie infrastruktura, ale również kwestie rozwoju bazy turystycznej, sportowej, również kwestie związane z rozwojem sfery gospodarczej, sfery spo-, społecznej, takie jak oświata, jak kultura. To wszystko widać na co dzień. Jakbyśmy chcieli się cofnąć te osiemnaście lat temu wstecz, to wiemy, że całkiem to inaczej wyglądało. Kolejne okresy akcesji to regionalne programy operacyjne, ale to również programy branżowe, takie jak chociażby rozwój obszarów wiejskich, czy Polska Wschodnia, czy programy transgraniczne, no i wreszcie te, którymi zarządzają poszczególne ministerstwa. Tutaj infrastruktura i środowisko to taki popularny program, gdzie wszystkie praktycznie duże inwestycje są wsparte środkami Unii Europejskiej. Gdyby, gdyby nie te środki, nie moglibyśmy mówić o rozwoju, nie moglibyśmy też mówić o tym ciągle trwającym pozytywnym bilansie gospodarczym w Polsce.
Panie marszałku, mówimy tutaj o samych plusach, ale czy przez te lata zauważył pan może jakieś minusy? Czy ta formalna część może różnych projektów nie jest przytłaczająca dla samorządowców, bo i takie głosy czasami docierały?
No, no oczywiście Unia to jest porozumienie, to jest porozumienie państw, to, to, to jest Unia też regionów i z pewnością trzeba cały czas prowadzić taką analizę, żeby było jak, jak najmniej biurokracji i żeby też pod pozorem porozumienia nie dochodziło do jakichś ugruntowanych różnic w korzyściach tych z natury dużej gospodarki, czy, czy ekonomii, czy polityki, tylko żeby ta równość wyglądała bardzo powszechnie. I to jest typowe, gdzie w każdym większym zgromadzeniu trzeba o to dbać, dyskutować, usprawniać, ulepszać. Natomiast bilans zdecydowanie jest dodatni, bo gdyby nie środki unijne, gdyby nie przynależność do Unii Europejskiej ze wspomnianym tym zapleczem bezpieczeństwa, to bylibyśmy całkowicie w innym miejscu jako region, jako kraj.
Jakie widzi pan wyzwania dla naszego regionu w najbliższych latach?
No przede wszystkim przyszły okres akcesyjny, bo mamy dobre środki wynegocjowane, to jest miliard siedemset trzydzieści jeden milionów euro, a więc to trzy miliony euro więcej niż w tej perspektywie. Widzimy, że to są pieniądze niełatwe, ale ten program, który finalizujemy, jest w stu procentach zrealizowany przez naszych beneficjentów. Stąd te pieniądze są jak najszybciej potrzebne do uruchomienia, bo kwestie te trudne, które mamy na co dzień, potrzebują właśnie mechanizmu finansowego, żeby wprowadzać do gospodarki, żeby niwelować też te trudności, które występują. Kwestia przecież migracji też wojennej, wielomilionowej tutaj ludności ukraińskiej też wymaga systemowego wsparcia. Zapowiedź Nowego Polskiego Ładu to też pieniądze i bez tych pieniędzy po prostu nie będzie można realizować tych planów, które będą dalej rozwijały nasze społeczeństwo.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu w w w kropka kopernik kropka t v. Gustaw Marek Brzezin, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego, był państwa i moim gościem. Piotr Harasim, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.